Współpraca z kurierami. W programie Comarch E R P Optima możliwe jest nadawanie przesyłek za pośrednictwem następujących firm kurierskich: D H L, D P D, InPost Allegro, InPost Paczkomaty, a także Poczta Polska. Integracja jest dostępna wyłącznie dla użytkowników posiadających aktualną gwarancję na program, bez względu na posiadane moduły. Aby skonfigurować współpracę z firmą D H L, przechodzimy do menu, System, Konfiguracja, Firma, Przesyłki, D H L. Zaznaczamy parametr D H L, a następnie na zakładce Ogólne uzupełniamy dane dostępowe otrzymane od firmy D H L, takie jak login, hasło, a także numer S A P klienta. Z tego poziomu możemy również zaznaczyć parametr spedytor domyślny. Zaznaczenie parametru oznacza, że zlecenia nadania przesyłki będą domyślnie tworzone dla tego spedytora. Warto podkreślić, iż parametr ten należy zaznaczyć dla jednego ze spedytorów. Następnie przechodzimy na zakładkę Szablon spedycji. W sekcji Ogólne wybieramy domyślny schemat numeracji dla zleceń nadania przesyłki. W naszym przypadku będzie to Z N P. Z tego poziomu istnieje również możliwość określenia serii wykorzystanej w definicji schematu numeracji dla zleceń nadania przesyłki. My pozostawiamy to pole puste. Następnie na zakładce Parametry przesyłki, aby przesyłka została automatycznie dodana na tworzone zlecenie nadania przesyłki, zaznaczamy parametr domyślna przesyłka, a następnie wybieramy typ przesyłki. W naszym przypadku będzie to przesyłka standardowa. Z tego poziomu istnieje również możliwość zaznaczenia parametru w pierwszej kolejności pobieraj wagę z kartotek towarowych. Po zaznaczeniu tego parametru przy generowaniu zlecenia nadania przesyłki wyliczana jest sumaryczna waga pozycji z dokumentu. Następnie dla poszczególnych typów przesyłki określamy wagę przesyłki w kilogramach, a także wysokość, szerokość oraz długość paczki w centymetrach. Dla przesyłki paletowej domyślnie ustawiona jest szerokość osiemdziesiąt centymetrów i długość sto dwadzieścia centymetrów. W sekcji Informacje dodatkowe przekazane do zlecenia znajdują się parametry, które następnie będzie można wydrukować na etykiecie przesyłki. W polu Informacja o zawartości wybieramy nazwa pierwszej pozycji.
W polu Referencje wybieramy numer dokumentu źródłowego. W polu Uwagi wybieramy numer powiązanego dokumentu R O. Zaznaczamy również parametr Seryjne generowanie przesyłek jedno Z N P dla zaznaczonych dokumentów. Jeżeli parametr jest zaznaczony, to w momencie generowania przesyłek dla dokumentów, które wystawiono dla tego samego odbiorcy oraz na ten sam magazyn, zostanie utworzone jedno zbiorcze zlecenie nadania przesyłki. Następnie przechodzimy na zakładkę Usługi dodatkowe. Zaznaczamy parametr Ustawiaj domyślnie pobranie. Po zaznaczeniu parametru na zleceniu nadania przesyłki na zakładce Paczki i usługi będzie zaznaczona opcja Pobranie. Parametr dotyczy kwoty, jaka ma zostać pobrana od odbiorcy przesyłki. Zaznaczamy parametr Jeśli forma płatności na dokumencie to, a następnie wybieramy gotówka. W polu Kwota pobrania zaznaczamy z dokumentu, a następnie zaznaczamy parametr Deklarowana wartość ubezpieczenie i również zaznaczamy z dokumentu. Zaznaczenie parametru Dokumenty zwrotne spowoduje, iż kurier dostarczający przesyłkę odbierze od odbiorcy podpisany dokument, na przykład fakturę lub umowę. Natomiast zaznaczając parametr powiadomienie e-mail, S M S, preawizacja, odbiorca zlecenia otrzyma informację w postaci wiadomości e-mail oraz S M S o nadaniu przesyłki oraz o jej planowanym terminie doręczenia. Po zaznaczeniu odpowiednich parametrów przechodzimy na zakładkę Parametry wydruku. Firma D H L udostępnia dwa formaty wydruku listu przewozowego: A cztery oraz A sześć. W zależności od wybranego formatu dostępne są dwa rozszerzenia plików: P D F dla formatu A cztery oraz P D F lub Z P L dla formatu A sześć. My wybieramy format A sześć oraz plik P D F. Wygenerowanie zlecenia nadania przesyłki jest możliwe z zakładki Ogólne Nadanie przesyłki. Nadanie przesyłki jest również możliwe z listy oraz z formularza dokumentu, faktury sprzedaży, paragonu, faktury proforma, faktury zaliczkowej oraz w przypadku modułu Handel, a także Handel Plus, z listy oraz formularza dokumentu rezerwacji odbiorcy i wydania zewnętrznego, a także rozchodu wewnętrznego i przesunięcia międzymagazynowego. Przejdziemy teraz na listę faktur sprzedaży i klikniemy ikonę umożliwiającą nadanie zlecenia przesyłki.
Na formularzu, na pierwszej zakładce Ogólne, widoczny jest numer dokumentu, data wystawienia, a także dane nadawcy oraz odbiorcy. Na karcie odbiorcy widoczne są również dwa parametry. Parametr użyj adresu korespondencyjnego, po którego zaznaczeniu na zlecenie pobierany jest adres korespondencyjny z karty podmiotu, a także parametr przesyłka do oddziału. Zaznaczenie tego parametru oznacza, iż przesyłka ma być transportowana między oddziałami firmy. W sekcji Dodatkowe istnieje możliwość wpisania dodatkowych uwag do zlecenia. Przechodzimy na drugą zakładkę Paczki i usługi. Znajdują się tutaj informacje o rodzaju paczki wraz z jej parametrami, a także informacje o jej zawartości i numerze referencyjnym. Poniżej widoczne są również usługi dodatkowe wprowadzone wcześniej z poziomu konfiguracji. Przechodzimy na zakładkę D H L. Wyświetlane są tutaj dane pobrane z serwisu D H L. Jest to data zgłoszenia, czyli data wysłania zlecenia do serwisu firmy kurierskiej. W polu Planowany przyjazd kuriera, data nadania, należy podać datę, a także przedział czasowy, w którym ma przyjechać kurier. Z tego poziomu widoczny jest również numer zlecenia odbioru. Jest to numer zlecenia nadany przez firmę kurierską. Na ostatniej zakładce Dokumenty wyświetlany jest dokument, dla którego zostało utworzone zlecenie. Klikamy na ikonę umożliwiającą zamówienie kuriera. Na zakładce D H L widoczny jest numer listu przewozowego oraz adres U R L. Po kliknięciu w link użytkownik zostanie przeniesiony na stronę internetową, na której może śledzić przesyłkę. Dodatkowo z tego poziomu możemy uzyskać podgląd do protokołu odbioru, jak i listu przewozowego. Poniżej widoczny jest również status zlecenia oraz informacja o błędach, które wystąpiły podczas wysyłania zlecenia. Przejdziemy teraz na listę zleceń, klikając Ogólne, Nadanie przesyłki. Widzimy, iż nowo wygenerowane zlecenie pojawiło się na liście. Z tego poziomu, za pomocą ikon widocznych na dole ekranu, istnieje również możliwość zamówienia kuriera. Przycisk pozwala na seryjne zamówienia kuriera dla zaznaczonych zleceń, wydrukowania potwierdzenia nadania przesyłek oraz wydrukowania etykiet.